LEGO Elves 41176. Sekretne targowisko. Przeznaczony dla osób w wieku 8-12 lat. W zestawie znajdziemy dwie minifigurki laleczki. Farena Leafshade, Airę Wiatrogwiazd oraz Lisa Flarego, Sowę Oliver, a także Smoka Ziemi Torna. Sekretne targowisko ma wymiary wysokość 18 cm, szerokość 28 cm, głębokość 10 cm, które ma dwa poziomy ze schodami, dźwignię do poruszania młotkiem w pracowni złotnika oraz otwieraną szufladę. Po obróceniu drzewa zobaczysz skrytkę ze świętą księgą smoków. Mniejsze akcesoria to list, mapa skarbu, pączki, dynia, miecz, tarcza, zamek, klucz, pióro i atrament. W zestawie znalazł się również separator klocków. Zestaw składa się z 691 elementów. Chyba każdy miałby ochotę odwiedzić tak niezwykłe miejsce, jakim jest sekretne targowisko. To, co najdziwniejsze, to to, że prowadzą je zwierzęta. Na poszukiwanie tego miejsca wyruszyli elfy ziemi Faren Leafshade oraz elfka wiatru Aira Wiatrogwizd. Przyłącz się do nich, by przy użyciu czarodziejskiej mapy znaleźć to zaczarowane miejsce. A kiedy tam dotrzecie, twoim oczom ukażą się urząd pocztowy, gdzie lis stempluje mądra sowa, Oliver. Możesz wysłać widokówkę do twoich przyjaciół. Zobacz też, jak pracuje złotnik Flamey. Pamiętaj o waszej misji, by odnaleźć księgę smoków. Przydadzą wam się umiejętności elfa ziemi. A ty, co będziesz robił w tym niezwykłym miejscu?